Honor 90. Snapdragon 7 Gen 1, 8 GB RAMu, 256 GB ROMu, Android 13, 5000 mAh i ładowarka do 66 W ładowanie. Duże pudełko, więc pewnie dużo akcesorii. Otwórzmy, sprawdźmy, zobaczmy, jakie kryją się nam tutaj piękne akcesoria. Mamy urządzenie do wyjmowania SIM card. A gdzie pokrowiec? Nie ma pokrowca? Za to jest instrukcja obsługi, której nigdy nikt nie przeczyta. Dość gruba. Przewód zasilający USB typu C do A. Dość długi. Wygląda, jakby ktoś go spakował tak niechlujnie. A gdzie jest ładowarka? Tyle? No nie, no nie wierzę. Tak duże opakowanie i tylko kabel? To po co takie duże opakowanie? To co oni już robią? Tata wariata. To jest skandal. To się do telewizji nadaje. No ale rozpakujmy, zobaczmy. Ale lustro. Premium look, jak to mówią. No, można powiedzieć, że możesz używać tego albo jako lusterko. No tak. Bardzo odblaskowy i nie taki śliski. Przycisk zasilania i podgłaszania z prawej strony. U góry mikrofon, antena. Z prawej strony nie widzimy nic. I u dołu mikrofon, SIM karta USB typu C i pojedynczy głośnik. Niestety pojedynczy. Kamery, dużo ich.
I oto i on, odcisk linii papilarnych. Bach, ale to szybko. Jaki piękny ekran. Zobaczcie, jak to wszystko pięknie wygląda. Jeden z najpiękniejszych ekranów w tym przedziale cenowym. No i oczywiście ekran 120 Hz, ale to wszystko płynnie chodzi. Wspaniale. Wchodząc w ustawienia, mamy możliwość sobie wejścia tutaj w ekran. Możemy sobie tutaj pozmieniać. Funkcji jest bardzo dużo, ale jeśli wejdziemy sobie w odświeżanie, mamy tutaj dynamiczne odświeżanie. Oczywiście jest język polski, ale ja używam sobie angielskiego. Pięknie, ale sprawdźmy sobie, jak on gra. Niestety jest tylko jeden głośnik, który gra pięknie, przyjemnie dla ucha, ale no jest tylko jeden i bardzo go słychać, że jest tylko jeden.
Ja bym chętnie zapłacił dodatkowe 300 zł, żeby były dwa głośniki. W ten czas ten smartfon byłby idealny, a tak, no to jednak. Sprawdźmy sobie szybko kamerę. Mamy tryb nocny, mamy tryb portretowy. I tutaj, ale jest szeroko, proszę zobaczyć, jak to szeroko jest. Możesz sobie zmniejszyć oczywiście na 1x. I teraz zobaczmy, czy poradzi sobie z tym oknem, które tutaj nam, no, jest prześwietlenie, prawda? Robimy zdjęcie. Bach. I teraz tak, poradzi sobie i AI, sztuczna inteligencja. Czekamy, czekamy. I poradził sobie pięknie. Bardzo robi robotę i ale sobie poradził. Od razu twarz, wszystko jest tutaj, no, zaawansowane, tak? Bo była informacja, sztuczna inteligencja tutaj sobie poradzi. Mamy foto, oczywiście, a w foto możemy iść od 0,6 do 10x. Jest sztuczna inteligencja, informacja. Wideo w 4K 30 i najfajniejsze jest to, że mamy autofokus w szerokim kącie, co jest super i możemy przechodzić między obiektywami podczas nagrywania. Oczywiście z multi video, jeśli byś tego chciał, zobacz, jak to wszystko ładnie przechodzi. Bach, te animacje, jak to jest dopracowany software. I pewnie mają ten sam software we flagowcu i ładują go do wszystkich smartfonów. I to mi się podoba, bo dopracowanie jest na najwyższym poziomie. To dopracowanie przypomina mi Oppo flagowce. Tam też było super wszystko dopracowane. Zobaczcie, jakie są cienkie ramki, jak to wszystko ładnie wygląda. Mamy tutaj jeszcze story high resolution, czyli wysoka rozdzielczość. Strzelmy sobie w takiej wysokiej rozdzielczości. Selfieczka. Ta, ta, ta. Poradzi sobie znowu. Oczywiście sobie poradził. Wysokiej rozdzielczości, ale to... No ile takie zdjęcie ma, jakie ma tutaj informacje? Mamy 8160 na 6112, 8,6 MB. No i to jest selfiaczka. Sample, jak to wygląda? Oczywiście HDR-ze, w Pro również możemy sobie strzelać rawa, jak gdybyś tylko chciał. I zapragnął. Zobaczmy sobie sample.
Selfiaczki, ale to strzela selfiaczki, proszę Państwa. Nie ma żadnej tutaj, zobaczcie, dookoła ucha, żadnej skazy. Wszystko jest, nawet między palcami złapało. Ta zaawansowana sztuczna inteligencja robi genialną robotę. Nawet tutaj z tym futerkiem nie ma żadnych błędów. Wszystko jest oddzielone pięknie, ale podoba mi się. I tutaj zdjęcie, które wygląda, jakby było sztuczne, prawda? No specjalnie takie zrobiłem, z tego względu, że większość smartfonów nie da rady zrobić takiego zdjęcia.
Nawet ultraflagowce za 6,5 tysiąca złotych, w większości z nich zrobiłoby po prostu czerwoną plamę i nie zobaczyłbyś ani jednego liścia, tylko czerwoną plamę. A tutaj każdy liść jest odseparowany, proszę Państwa. I piękna separacja zielonego od czerwonego. Moim zdaniem zrobiło robotę. To było trudne zdjęcie, które specjalnie zrobiłem. No, zdało egzamin, można byłoby powiedzieć. 200 megapikseli. Ale to, jak zrobisz zbliżenie, ledwo co widać piksele. 200 megapikseli robi robotę, a szczególnie bezpośrednio w słońce. I tutaj część aparatów prześwietliłaby chmurę, prześwietliłaby tutaj tą część zdjęcia, a tu mamy pięknie odseparowane, nic nie prześwietlone. Flara jedynie tutaj, delikatne tutaj takie, co księżyc był, nie? <laughs> To raczej nie. Ale zrobiło robotę. Może kurz był na lenzu. Może? Nie, no pięknie. Ale tu są detale, mój rower stoi. Ale Jezu, jak zbliżę, ty nie, robi robotę, robi. 200 megapikseli to jest jednak 200 megapikseli. I tutaj bardzo trudne zdjęcie z tego względu, że większość smartfonów sobie nie radzi i przesyca kolory. Ten troszkę nie dosycił tego koloru, ale tylko troszeczkę, mówię o papryce. W rzeczywistości ta papryka jest bardziej czerwona. Tak jak tutaj w rogu jest taka czerwona, to jest troszkę taka bielsza. No, ale w tym przedziale cenowym to jest ultra petarda. No, nowość za 2000 nie ma lepszego do zdjęć. Znowu 200 megapikseli, ale to pięknie wyszło pod światło. Zachód słońca, proszę bardzo. Ale zobaczmy sobie, jak filmuje w nocy, no bo to też jest ważne.
Śliwkowy. W nocy styl vlogowy, styl śliwkowy. No. Jest dużo światła sztucznego, ale i tak robi robotę. Pyszny jest. Śliwkowy.
Smartfon dedykowany do makro. Piękne kolory. Telefoto nie jest mocną stroną tego smartfonu, więc makro będzie twoim przyjacielem. Z honorem.
Oczywiście jest App Market, jeśli byś tego pragnął, jeśli byś tego chciał, to tutaj mamy różne aplikacje, bardzo dużo gier, Prime Video, Netflix, X, Messenger, wszystko jest, ale jest też Play Store, tu nie ma żadnych ograniczeń, tu wszystko jest dostępne i wszystko chodzi pięknie. O, w tym Play Store chyba zeszło do 60, widzicie? Od razu to zauważyłem, a wszędzie indziej jest 120.
Od razu to widać, prawda? No właśnie. I to wszystko chodzi pięknie, gładko. Dalej. No, w tym przedziale cenowym niezniszczalny. No i tutaj raczej, moi kochani, historia prawdziwa. Człowiek, który kupił Honora 90. Recenzja pełna z benchmarkami, z grami i tak dalej. I test kamery wkrótce. Pozdrawiam i szczerze od serca polecam.